Dzisiaj o czymś naprawdę bardzo grubym, co wstrząsnęło całą armią XRP. Czy Solana wygryzła konkurencję? Sprawdźmy to. Ale zanim, to zachęcam do zostawienia łapek w górę, do subskrybowania i pisania komentarzy. Często dowiaduję się od Was naprawdę ciekawych rzeczy, także zachęcam. A więc zaczynajmy. Western Union, 175-letni gigant, ogłosił, że wprowadza stablecoina US Dollar Payment Token i robi to na blockchainie Solana. Ten stablecoin ma trafić do sieci w pierwszej połowie przyszłego roku. To jest ogromne zwycięstwo, dlatego że tego typu giganci jak Western Union zawsze mówili, że kryptowaluty to są do prania pieniędzy, to jest krótka moda, a teraz po prostu uginają kolana i przyjmują tę technologię jako przyszłość. Konkurenci tacy jak PayPal czy MoneyGram już dawno mają swojego stablecoina, więc to była tylko kwestia czasu, zanim Western Union również dołączy. Prezes Western Union stwierdził, że po przeanalizowaniu alternatyw doszli do wniosku, że blockchain Solana jest właściwym wyborem, chwaląc Solana za szybkość, skalowalność, niskie koszty transakcji, efektywność, co jest totalnie kluczowe w biznesie przekazywania pieniędzy. Celem jest osiągnięcie oczywiście niskich kosztów i szybkich rozliczeń. To jest jasny sygnał, że Solana przynajmniej w tym wyścigu wygryzła XRP. Pamiętajmy, że Western Union testował technologię od Ripple, w tym rozwiązanie XRapid, które wykorzystywało XRP jako bridge currency, czyli taki most do płatności transgranicznych już w 2015 roku. Ten pilotaż niestety zakończył się niepowodzeniem. I szpileczkę wbija Solana, pisząc, że nie ma bridge currency, są stablecoiny na Solanie. Kochamy Was. I tutaj warto spojrzeć na tą sytuację z perspektywy Western Union. Jest to możliwe kluczowy powód, dla którego wybrali Solanę, a nie XRP. Chodzi o pieniądze oczywiście, a konkretnie o opłaty. Zobaczcie, używając XRP jako waluty pomostowej tego bridge'a, musieliby się podzielić swoimi przychodami. I tworząc własny stablecoin na Solanie, zachowują możliwość pobierania wyższych opłat od swoich klientów i po prostu utrzymać przychód. W minionym roku wygenerowali 4 miliardy dolarów przychodu. Gdyby przeszli na system XRP, ta marża pewnie by się skurczyła na korzyść klientów, ale nie Western Union. Tutaj kolejna rzecz. Musimy zachować perspektywę. Czy Western Union jest aż tak znaczącym graczem, żeby ten news wywrócił rynek do góry nogami? Raczej nie. Oczywiście rocznie przesyłają 100, nawet 150 miliardów dolarów, ale rynek płatności transgranicznych B2B w 2024 roku to była kosmiczna kwota niemal 200 bilionów dolarów. Choć 103 miliardy to oczywiście jest mega dużo, w skali całego rynku Western Union jest stosunkowo niewielkim graczem.
Wciąż wybór Solany to niewątpliwie potwierdzenie trendu. Niekoniecznie game changer dla globalnych finansów. To raczej taka próba dostosowania się Western Union do konkurencji, właśnie takie jak MoneyGram czy PayPal, którzy już mają własne stablecoiny. Skoro mówimy o platformach, które mają zrewolucjonizować finanse, to mam coś dla łowców wczesnych okazji, bo konkurencja na rynku infrastruktury L1 i L2 jest absolutnie kluczowa. Bitcoin Hyper przychodzi z nową aktualizacją technologiczną. Deweloperzy skupiają się na budowie infrastruktury, czyli RPC endpoints, czyli takich punktów dostępowych, oraz węzły, czyli po prostu zaplecze. To jest bardzo ważna informacja, że na etapie ICO przekazują nam informacje o rozwoju technologicznym. I podczas gdy właśnie Solana i XRP walczą o dominację w płatnościach transgranicznych, Bitcoin Hyper, zobaczcie, zebrał 25 milionów dolarów w przedsprzedaży, w naprawdę trudnych warunkach. 25 milionów dolców to jest niemal 100 milionów złotych. I rozwijają najszybszą layer dwójkę dla Bitcoina. I notabene korzystają z przewagi technologicznej właśnie Solany, wykorzystując Solana Virtual Machine, co pozwala programistom tworzyć szybkie i tanie aplikacje, które są zakotwiczone w bezpieczeństwie Bitcoina. Znajdziecie link do ich witryny w opisie filmu. A dlaczego warto teraz pomyśleć o inwestycji w to ICO? Bo Bitcoin Hyper ma potencjał, by napędzić nową falę popytu na BTC i pchnąć go w stronę nawet 250 tysięcy. Kupując tego tokena, nie tylko zabezpieczasz udział w przyszłym ekosystemie, ale także możesz zarabiać dzięki stakingowi. Dzisiaj to jest wciąż dla wczesnych inwestorów 47%. A news o Western Union to nie jedyny duży katalizator. Solana jest w trakcie ogromnej fali instytucjonalnego zainteresowania. Mamy ETF-a. Najważniejszy z nich, Bitwise Solana Staking ETF z tickerem BSOL, zadebiutował na giełdzie z wynikiem prawie 70 milionów dolarów w pierwszym dniu handlu. Prawie 6 razy więcej niż najbliższy rywal. Przedstawiciele Bitwise nazywają to momentem naprawdę przełomowym. A instytucje kochają ETF-y i kochają projekty generujące przychody. A Solana generuje największe przychody ze wszystkich blockchainów, co czyni ją ulubieńcem instytucji. JP Morgan przewiduje, że ETF na Solanie może przyciągnąć od 3 do 6 miliardów dolarów w nowych inwestycjach. A według tego samego raportu ETF na XRP mógłby potencjalnie przyciągnąć nawet 8 miliardów. Taki napływ kapitału może być katalizatorem dla nowego, naprawdę dużego rajdu. I wszystkie te wydarzenia, utrata potencjalnego klienta Western Union, silne debiuty ETF-ów na Solanie tworzą dużą presję dla XRP. Ale dobrze wiecie, że społeczność XRP słynie z niezwykłej zdolności do obracania każdej negatywnej wiadomości w pozytywne.
A dane JP Morgan sugerują, że XRP również ma duży potencjał, jeśli chodzi o ETF. A więc jeśli Solana będzie nadal dominować w przestrzeni skalowalnych płatności i przyciągać kapitały, XRP będzie musiał znaleźć nowe, silne katalizatory, aby utrzymać się w wyścigu. Jak widzicie, wolumen jest znacznie wyższy na Solanie. Ewentualny start ETF-u na XRP może być takim sygnałem, ale konkurencja jest naprawdę, naprawdę silna. Kapitulacja tradycyjnych finansów i wybór Solany przez Western Union, choć możliwe, że podyktowany chęcią zachowania opłat dla siebie, to jest jednak kolejny potężny głos zaufania dla ekosystemu Solany. W połączeniu z sukcesem ETF-ów Solana staje się naprawdę ogromnym faworytem. Pamiętajcie jednak, że w cieniu tych gigantów rodzą się nowe, hybrydowe rozwiązania, które również współpracują z Solaną, takie jak Bitcoin Hyper na przykład. A więc czy XRP ma jeszcze szansę na powrót do łask dużych instytucji? Dajcie znać, co myślicie. To oczywiście nie była porada finansowa, róbcie własne badania i do usłyszenia.